I oklaski dla pierwszego zawodnika! Biegnij do swojej stacji, biegnij! Zrobić miejsce dla reszty, zrobić miejsce dla reszty! Miejsce dla reszty musimy! Z wioseł nie schodzimy, dopóki nie będzie kalorii. Dawaj, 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 dawaj! Brakuje nam jeszcze jednego zawodnika. Pięknie, Marcin. Dawaj, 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 Marcin. I dla ciebie wiosła. Jest już pierwszy. Pierwszy już skończył. Czekajcie na znak sędziego, żeby zejść z wioseł.
Weź się przejdź, przejdź.
Jest walka, pierwszy na krążku. Jest walka. Dawaj, dawaj, dawaj. Nóżki będą bolały. To jest finał. Finał Open. Panów. Mocno złapie, mocno złapie.
Snatchem! Już!
Idziemy, idziemy, walka do końca. Jedziemy, jedziemy.
Weź się przejdź do przodu. Dobra, są dobrze widać wszystko.
To jest piętnaście powtórzeń, to jest rzeźnik. Jest pierwszy worek na pulę.
I już jeden z zawodników rozpoczął drugą rundę. Paweł Leśnikowski na prowadzeniu. Ten, kto wygrywa tego WODa, wygrywa wszystko.
Worek, worek! Szybko, Paweł! Szybciej! Przyspiesz! Paweł, przyspiesz teraz trochę.
I kolejni zawodnicy rozpoczęli wiosła. Worek się robi coraz cięższy, a nawet tyle samo. Osoby nadzorujące wiosła, kiedy zawodnik rozpocznie trzecią rundę, proszę Was o trzymanie pudeł. Sędziowie, pamiętajcie o tym.
Dobre tempo.
Zobaczymy, zobaczymy, zobaczymy.
Paweł, już! Już! Mocno teraz znacie i mocno chest to bary. Już! Jesteś trzeci, musisz na drugie pozycję. Dawaj! Paweł! Szybciej, już! Już wracasz! Wracasz już!
Walczymy do końca, panowie. Tutaj nie ma time capu. Wszyscy muszą skończyć.
Już! Wracasz!
To jest finał.
Już! Cały czas! Bez przerw!
Doping, chłopcy, doping, to wszystko co
Bez przerw! Trzy! Dwa!
Jeszcze nie ostatniej rundy.
Już! Jeszcze jeden! Już!
Nikt nie zakończy jeszcze drugiej rundy.
Znacie szybko! Paweł, już!
Jest i pierwszy. Jest i drugi.
Raz! Już!
Pięknie. Brawa!
Dwa! Już!
I zawodnik rozpoczyna kolejną rundę.
Trzy! Już! Cały czas! Szybciej! Paweł, szybciej!
Już! Szybciej, przyspiesz! Paweł, już! Koncentracja! Chcesz ponagrywać?
Dawaj, walczymy, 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 walczymy!
Już, Paweł!
Powerlifting CrossFit Poznań Rodeo.
Będzie mu łatwiej rozrzucać nogi. To ja liczę, czy...
Nie wiem, czemu nie, za dużo nie policzyłem o jednego, rozumiesz?
No to... Już!
I kolejny zawodnik.
Już! Paweł! Szybciej, przyspiesz! Jesteś trzeci!
Później się skupi. Dawaj!
Teraz musisz przyspieszyć, musisz o drugie miejsce powalczyć, już! Teraz! Wiosła i jesteś kurwa do końca! Mocno! Częsty, bez przerw teraz wszystko!
Może być tylko gorzej, dawaj!
Bez przerw! Końcówka! Ostatnia runda! Ostatnia runda, mocno! Ostatnie wiosła! Ostatnie wiosła! Ostatnie kalorie! Ostatnie trzy, szybko! Dwie! Jebniesz go! Ostatnie pociągnięcie! Już! Znaczy, szybko! Trzy po trzy! Ale szybko! Już! Musisz go wziąć, musisz go przegonić! Paweł! Paweł! Już! Ostatnie! Już! Raz! Dwa! Trzy! Już! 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 Bez przerwy! Cztery! Pięć! Już! Po dwa! Cały czas, Paweł! Sześć! Szybciej! Po jednym cały czas! Siedem! Dawaj dwa! Dwa! Trzy, jeden! Już! Wchodzisz, robisz! Szybko! Szybko! Musisz... Powalcz! Paweł, powalcz do końca! Raz! Powalcz! Tak! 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 Walczysz! Walczysz! Gonią cię! Gonią cię, dawaj! Paweł! Szybciej, goni cię! Cztery już!
Dawaj, ostatnie cztery, goni cię! Jeszcze trzy! Już! Już, ostatnie trzy, Paweł! Paweł, gonią cię, dawaj, trzy! Dwa! Dwa! Już! Już, Paweł! Paweł! Już! Paweł! Koncentracja! Paweł! Już! Powalcz! Dwa snacze! Dwa snacze! Ostatni! Ostatni! Ostatni, Paweł! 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 Już! Jest! Biegnij! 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 Szybciej! Szybciej! Rzucaj! Rzucaj! Paweł, rzucaj! Jest! Jest! Ale kurwa śmierć, ty! Odcięło chłopca!
Zostało dwie minuty do czasu.
Ale go, go kurwa gonili!
Dwie minuty.